Telefon mam już rozłożony, Oppo A78 5G. Słuchajcie, i klientka mówiła, że wyświetlacz odpadł, no i on faktycznie odpadł, tylko zastanawia mnie to, jak to się stało, że tutaj ta taśma to jest tak, jakby ktoś uciął specjalnie, bo ona się tutaj nie kończy, ona się kończy tutaj. To idzie dalej i tutaj wchodzi do płyty. To jest ta taśma, o ta z lewej strony. Ta to jest, łączy dolną płytę ładowania z górą, z płytą główną, a to jest właśnie taśma wyświetlacza. Jak to się stało, że to tak zostało ucięte równiutko, tak jakby gilotyna poszła, to nie wiem. Wygląda na to, jakby to było <clears throat> specjalnie ucięte nożyczkami. Nie wiem w jaki sposób, albo po prostu no, ktoś szarpnął i tak pękła ta taśma w ten sposób. No nie mnie to oceniać, ale tutaj <clears throat> przepraszam bardzo. Klientka mnie zobowiązała, żebym zamówił co trzeba i zrobił. Także tutaj działamy. Nieważne jak to się stanęło, ale się stanęło. I wyświetlacz LCD ucięło. Tak się to stanęło. Dobrze. Działamy.